Drogie rybki, bardzo serdecznie Was witam w przekazie tygodniowym dla Was. Jest to przekaz na tydzień trzydziesty drugi od siódmego do trzynastego sierpnia. No i co tu się pokazuje u Was, moje drogie rybki? Wasz znak przede wszystkim, e, znak rybek bardzo mocno się tutaj pokazuje. Jest jakieś zatrzymanie, karta wisielca, zatrzymanie, e, postój, czyli to nie jest tydzień jakiś spontaniczny, pełny energii, pełny zmian, pełny działań, absolutnie nie, wręcz zatrzymany. Jakieś kwestie, mm, myśleliście, żeby coś załatwić, nie załatwicie do końca. E, macie jakieś spotkania, przełożą się. A coś się może nie odbyć, coś się może przesunąć w czasie, wy jesteście zatrzymani, wy e, nie, możesz, nie możecie też ruszyć z miejsca, no bo mówię, jakieś sprawy się zatrzymały, coś się nie może odbyć. W miłości jest jakiś rozpacz. Czy stałe związki mogą rozpa- stałe związki mogą rozpaczać nad tym, że relacja jakby stanęła w miejscu, albo nad tym, że jeśli nie mieszkacie razem, jeśli, jeśli jesteście w jakiejś relacji, w jakimś związku, na odległość, e, nie mieszkacie razem, to może chodzić tutaj o to, że nie ma kontaktu ze strony partnera, czyli tak jakby związek, nie związek troszkę, tak? Jesteście, coś macie tak naprawdę, ale ktoś się nie odzywa, nie ma wiadomości, nie ma ruchu, nie ma działania i możecie to przeżywać, a być może ktoś Was niestety potraktował tak, że zniknął z dnia na dzień z Waszego życia. No to jest niestety, niestety smutne i bolesne i ubolewanie nad tym mi się pojawia, jakaś relacja może się zakończyć, albo się zakończyła już, albo nie jest tak jak było, um, albo ktoś jest bardzo obojętny i nad tym cierpicie, nad tym ubolewacie. No dla singli przekaz o tym, że tak, coś się już zakończyło tak naprawdę i, i nadal jeszcze cierpicie tutaj, jakby jest, coś się kończy albo coś się zakończyło, ale wy jeszcze bardzo cierpicie, jeszcze to ubolewacie, jeszcze macie jakieś nadzieje, jeszcze myślicie, że, że coś może będzie i czekacie, czekacie, oczekujecie, ale oczekujecie w cierpieniu niestety. A to nie jest fajna energia, nie jest przyjemna energia, ale piątka kielichów zawsze mówi o tym, że mm, nic straconego, mimo że w tym momencie tak się nie wydaje, to czeka na ciebie coś lepszego. I wiem, że to się łatwo mówi teraz i że e, to, że to wy to słyszycie, tak naprawdę nie, nie mm, zabiera tego bólu, który odczuwacie, ale za jakiś czas, myślę, jeśli będziecie pamiętać jeszcze ten przekaz, spojrzycie na to z innej perspektywy i zrozumiecie, co, co miałem na myśli. Tak jak się mówi, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Tu się coś zakończyło, coś się wypaliło i choćby, um, choćby mielibyście postawić świat do góry nogami, to no nie da się. Nie da się na siłę nic. Przede wszystkim i tutaj myślę, że nie ma już co naprawiać. Tutaj trzeba jakby posprzątać i iść dalej mimo wszystko. Mimo że to nie jest łatwe, mimo że e, ciężko.
W życiu zawodowym, w życiu rozwojowym waszym, finansowym widzę, że zasiane zostały jakieś plany, czekacie na jakieś decyzje. No też o tym mówiła e, pierwszy przekaz, tak mówiłem, że coś się zatrzymało, coś stoi w miejscu. E, I rzeczywiście tak jest, coś się przesuwa w czasie, na coś oczekujecie, na jakąś decyzję, być może na jakieś pieniądze, być może na jakiś dalszy rozwój, na korzystniejszą ofertę, e, na odpowiedź, e, oczekiwanie, oczekiwanie i jeszcze raz oczekiwanie, stoicie w miejscu, dużo się nie dzieje. Karta Rada jest bardzo ciekawa, no bo jest karta wieży, czyli no jakąś burzę przeszły e, rybki, jakiś sztorm powiedziałbym, huragan. Um, karta chce Ci przypomnieć o tym, że na kruchym gruncie niczego nie zbudujesz, tak jak nie zbudujesz domu na piasku. Przynajmniej ciężko by było, a i byłoby to dużym wyzwaniem. Um, I karta też wieży mówi o tym, że zawsze można zacząć od nowa, na lepszym, stabilniejszym, stałym gruncie. I to też jest to, co miałem na myśli, mówiąc, że czeka coś lepszego, coś stabilniejszego, stałego, tak? Taki grunt na Was czeka, na którym coś rzeczywiście da się zbudować. Bo to, co mieliście do tej pory, bądź co jeszcze macie, to niestety to nie jest to. Karta mówi też o transformacji, ale też o rewolucji w Waszym życiu, czyli potrzebna jest Wam ta zmiana, niestety. Jak, jak duża i potężna i bolesna ona też jest, ona jest potrzebna, bo po prostu tutaj um, lepiej by nie było, byłoby tylko gorzej, a e, niestety <clears throat> energia też musi się oczyścić wokół Was. Też karty Was za, zachęcają, bo być może jesteś, jesteście jeszcze w takim momencie, że Wy możecie tutaj z tego wyjść, zakończyć to i pójść coś nowego. Jeśli nie, jeśli będziecie dalej tkwić w czymś, to też jest przekaz. Jeśli będziecie dalej tkwić w czymś na siłę, albo w czymś, w czym nie jesteście szczęśliwi, no to karta wieży mówi o tym, że prędzej czy później to po prostu pieprznie. Um, dosłownie. No i karta siódemki buław na spodzie talii mówi o wyzwaniach, e, które Was czekają i sprawach, problemach, z którymi będziecie musieli się zmierzyć, sobie z nimi poradzić. Czy jesteście w stanie? Tak, jak najbardziej tak. Przekaz anielski dla Was, drogie rybki. Ale to jest dobre, porządne oczyszczenie energetyczne u Was, rybki. I tego Wy potrzebujecie, mimo że boli, mimo że to nie jest fajne, przyjemne, zobaczycie, że ostatecznie na dobre Wam to wyjdzie. Co aniołki chcą jeszcze powiedzieć? Karta pomocy. Nie czekaj dłużej z pytaniem o pomoc. Czyli jeśli tej po- pomocy potrzebujesz, jeśli są osoby, które są w stanie Ci pomóc, niezależnie o jaką pomoc chodzi, a o tą pomoc, ja, no ta karta sama w sobie mówi, że Wy tej pomocy potrzebujecie, tylko nie czekajcie dłużej z tym, żeby o tą pomoc zapytać. Czyli no tu już jest poważnie, to już jest poważnie i ta pomoc jest wręcz potrzebna. Może chodzić o rodzinę, o przyjaciół, o znajomych, o, o najbliższą rodzinę. Um, może chodzić o jakichś specjalistów, e, może chodzić o jakichś e, doradców, tak? To może być pomoc wszelkiego rodzaju, ale nie czekaj dłużej, żeby o tą pomoc zapytać, bo ty tej pomocy teraz potrzebujesz bardzo mocno. Droga rybko.
Dużo siły, dużo um, wytrwałości i wszystkiego najlepszego dla Was. Um, Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.